Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny film z cyklu Premia dla młodych rolników. W tym filmie omówię Państwu zobowiązania, jakie wiążą się z zawarciem umowy z agencją. Posiadam osiemnastoletnie doświadczenie w zakresie pozyskiwania i rozliczania funduszów unijnych dla rolników. Zaraz po studiach rozpoczęłam pracę w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, początkowo w Biurze Powiatowym w Poznaniu, a następnie w Wielkopolskim Oddziale Regionalnym, gdzie oceniałam wnioski unijne, rozliczałam je oraz kierowałam grantem w ra-, w zakresie rodzinnych ogrodów działkowych. Od niespełna dwóch lat prowadzę własną firmę konsultingową, w ramach której pozyskałam już wiele funduszy unijnych, także zapraszam Państwa do zapoznania się z moją ofertą. A teraz zapraszam Państwa już na ostatni film z cyklu Premia dla młodych rolników. W tym filmie omówimy sobie zobowiązania, jakie wiążą się z podpisaniem umowy i otrzymaniem pomocy. Zapraszam. Aby zacząć omawiać kwestię związaną z zobowiązaniami, jednym z ważniejszych czynników jest uświadomienie Państwu, co to jest okres związania z celem. Okres ten kończy się z upływem pięciu lat liczonych od dnia wypłaty pierwszej raty pomocy. Aby to Państwu nakreślić, jeżeli będziecie składać wniosek w tym roku, zostanie on oczywiście pozytywnie rozpatrzony w roku następnym. Macie Państwo dwanaście miesięcy na przepisanie gospodarstwa, przejęcie go i złożenie wniosku o płatność. Czyli tak, rozpatrujemy wniosek, zawieramy umowę z agencją w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Mija rok, macie Państwo czas na złożenie tego właśnie wniosku o płatność pierwszego wypłaty pierwszej raty pomocy, czyli robi się rok dwa tysiące dwudziesty szósty i dopiero od tej daty wypłaty pierwszej raty pomocy liczymy kolejne pięć lat, czyli to jest ten okres związania z celem. Natomiast wskaźnikiem osiągnięcia celu w przypadku premii dla młodych rolników jest wzrost wielkości ekonomicznej gospodarstwa w roku docelowym, czyli w roku, w którym kończy-, kończycie Państwo realizować biznesplan w stosunku do wielkości ekonomicznej w tym roku wyjściowym. To agencja bada, to jest obowiązkowe i na to trzeba zwrócić szczególną uwagę. Zresztą, jak pewno Państwo wiecie, bez tego nie da się po prostu w ogóle złożyć wniosku. System, który, w którym się składa wnioski, on sam narzuca, że ten wzrost wielkości ekonomicznej musi być wykazany obowiązkowo, inaczej wniosku nie można złożyć.
Pierwsze i podstawowe zobowiązanie, które dotyczy każdego młodego rolnika, związane jest z rozpoczęciem prowadzenia działalności rolniczej w gospodarstwie jako, jako kierujący. Pierwszą ratę pomocy, jak Państwo już pewnie wiecie z wcześniejszych moich filmów, wypłaca się najpóźniej w terminie dwunastu miesięcy od dnia przyznania pomocy beneficjentowi, ale który przejął wskazane w biznesplanie dla roku wyjściowego składniki gospodarstwa i rozpoczął prowadzenie działalności rolniczej w tym gospodarstwie jako jedyny kierujący. Po pierwsze, składniki gospodarstwa, czyli nie tylko grunty, ale jeżeli były wymienione również maszyny, budynki, zwierzęta, młody rolnik ma obowiązek w ciągu tych dwunastu miesięcy je również przejąć. Natomiast co znaczy prowadzić gospodarstwo jako kierujący? To znaczy, że musi je prowadzić osobiście, podejmować decyzje na własny rachunek i we własnym imieniu. Musi ponosić koszty i czerpać korzyści w związku z prowadzeniem w tym gospodarstwie i co ważne, powinien w nim też pracować. Kolejne zobowiązanie, a zarazem warunek otrzymania wypłaty pierwszej pomocy w ramach premii dla młodych rolników jest to, aby powierzchnia użytków rolnych stanowiących przedmiot wyłącznej własności beneficjenta lub małżeńskiej wspólności majątkowej, użytkowania wieczystego lub dzierżawy z zasobów Skarbu Państwa lub jednostki samorządu terytorialnego stanowiła co najmniej pięćdziesiąt procent powierzchni minimalnej gospodarstwa. Jest to również podstawowy warunek. W momencie, kiedy nie zostanie spełniony, nie można otrzymać wypłaty pierwszej raty pomocy. Kolejne zobowiązanie, a jednocześnie warunek do wypłaty pierwszej raty pomocy, to jest to, iż beneficjent rozpoczął prowadzenie w gospodarstwie rachunkowości rolniczej w ramach polskiego F A D, czyli Europejskiego Systemu Zbierania Danych Rachunkowych z Gospodarstw Rolnych. Nie jest to zbyt skomplikowane, narzędzia do oceny ekonomicznej gospodarstwa dostępne są na stronie agencyjnej. Jest to zobowiązanie, które dotyczy każdego młodego rolnika. Kolejne trzecie zobowiązanie, a jednocześnie warunek otrzymania wypłaty pierwszej raty pomocy dotyczy beneficjentów, którzy nie posiadali odpowiednich kwalifikacji zawodowych na etapie przyznania pomocy i jest to informacja, żeby beneficjent rozpoczął naukę mającą na celu uzupełnienie kwalifikacji zawodowych wykształcenia. Nie musi jeszcze tej oczywiście nauki zakończyć, natomiast w tym terminie dwunastu miesięcy od zawarcia umowy z agencją musi tą naukę rozpocząć.
I kolejne zobowiązanie, które jest jednocześnie warunkiem wypłaty pierwszej raty pomocy, to jest to, aby beneficjent przystąpił do korzystania z doradztwa indywidualnego dla osób rozpoczynających po raz pierwszy prowadzenie gospodarstwa jako młody rolnik w ramach kompleksowego doradztwa rolniczego, które prowadzone jest oczywiście przez doradcę rolniczego, rolniczego z Ośrodka Doradztwa Rolniczego, który jest wpisany na listę doradców rolniczych, która prowadzona jest przez Centrum Doradztwa Rolniczego w Brnowie. Oczywiście do pierwszego wniosku o płatność będzie wymagany dokument potwierdzający, że takie szkolenie było przeprowadzone. Szkolenia te O D R-y prowadzą bezpłatnie. Od tego momentu będę omawiać Państwu zobowiązania, które są jednocześnie warunkami wypłaty drugiej raty kwoty pomocy i przede wszystkim jest to realizacja założeń biznesplanu. A więc agencja będzie sprawdzać, czy w przyjętym terminie, który nie może być dłuższy niż trzy lata kalendarzowe, a następujące po roku wyjściowym, czyli po roku złożenia wniosku o przyznanie pomocy, czy zrealizowaliście Państwo zaplanowane inwestycje w środki trwałe, wartości niematerialne i prawne, czyli czy po prostu Państwo zakupiliście to, co zostało zaplanowane w biznesplanie do zakupu, na przykład ziemia, na przykład maszyny, stado podstawowe czy inne elementy, które mieliście Państwo uwzględnione w inwestycjach i czy zrealizowaliście działania inne niż inwestycje w środki trwałe, które były jakby przewidziane w biznesplanie, a nie są bezpośrednio związane z inwestycją. <clears throat> Weryfikacja realizacji tego biznesplanu odbywać się będzie tylko i wyłącznie w ujęciu rzeczowym, a nie finansowym, czyli tak naprawdę agencja będzie sprawdzać fakt realizacji inwestycji, czyli czy Państwo na przykład faktycznie jesteście w posiadaniu tego ciągnika, który miał być zakupiony, a nie ile faktycznie Państwo ponieśliście kosztów. Kolejne zobowiązanie to wzrost wielkości ekonomicznej gospodarstwa. Jest to oczywiście również warunek wypłaty drugiej raty kwoty pomocy. A więc agencja będzie badać, czy w wyniku realizacji biznesplanu w okresie jego realizacji, czyli najpóźniej w roku docelowym, nastąpił wzrost wielkości ekonomicznej gospodarstwa. I tutaj ten wzrost uzależniony jest w zależności od tego, jaka była wielkość ekonomiczna gospodarstwa w roku wyjściowym. I tak, musi ona wzrosnąć o trzydzieści procent w momencie, kiedy ta wielkość ekonomiczna w roku wyjściowym wahała się między piętnaście tysięcy euro a dwadzieścia pięć. Musi wzrosnąć o co najmniej dwadzieścia procent, kiedy wielkość ekonomiczna w roku wyjściowym była między dwadzieścia pięć a pięćdziesiąt tysięcy.
Kolejny musi wzrosnąć o piętnaście procent w momencie, kiedy wielkość ekonomiczna w roku wyjściowym była między pięćdziesiąt a sto tysięcy euro i o dziesięć procent, gdy wielkość ekonomiczna była wyższa niż sto tysięcy euro. Wtedy wiadomo, wzrost wielkości ekonomicznej musi być zdecydowanie mniejszy. I co ważne, dla gospodarstw, które w roku wyjściowym nie spełniały wymogu wielkości ekonomicznej, muszą osiągnąć go do poziomu co najmniej dziewiętnastu i pół tysiąca euro. I przy ustalaniu docelowej wielkości ekonomicznej gospodarstwa w roku docelowym bierze się pod uwagę oczywiście produkcję zwierzęcą i produkcję roślinną, czyli podobnie jak w roku wyjściowym. I w przypadku produkcji zwierzęcej uwzględniamy tutaj stan średnioroczny zwierząt, a w przypadku produkcji roślinnej uwzględniamy uprawy, które mają najdłuższy okres wegetacji na polu, czyli są uprawami w plonie głównym. Kolejne bardzo ważne zobowiązanie, które będzie szczegółowo weryfikowane przez agencję, to jest udział przychodów związanych z prowadzoną działalnością rolniczą. Aby wypłacić drugą ratę kwoty pomocy, beneficjent musi osiągnąć co najmniej sześćdziesięcioprocentowy udział przychodów uzyskiwanych w związku z prowadzoną w gospodarstwie działalnością rolniczą w porównaniu do wszystkich swoich przychodów. I do przychodów uzyskiwanych z prowadzenia działalności rolniczej nie uwzględnia się tylko te bezpośrednio związane z gospodarstwem, ale również z działalnością okołorolniczą, czyli tutaj związanych ze sprzedażą produktów rolnych oraz wytworzonych ich na bazie produktów przetworzonych niewymienionych w załączniku jeden do Traktatu o funkcjonowaniu Unii Europejskiej. Z tytułu sprzedaży swoich usług w zakresie kodów P K D zero jeden sześćdziesiąt jeden Z, zero jeden sześćdziesiąt dwa Z, zero jeden sześćdziesiąt trzy Z, zero jeden sześćdziesiąt cztery Z i krótkokwa-, krótkiego zakwaterowania, czyli agroturystyki, czyli kodu P K D pięćdziesiąt pięć dwadzieścia Z. Z działów specjalnych produkcji rolnej, z tytułu odszkodowań za ubezpieczone konkretne uprawy lub zwierzęta, z tytułu czynszu za wydzierżawienie lub wynajęcie składników należących do gospodarstwa, z tytułu odsetek uzyskanych od środków finansowych zgromadzonych na rachunku bankowym oraz w odniesieniu do działalności rolniczej wszystkich możliwych tytułów wsparcia Unii Europejskiej, z wyjątkiem wsparcia o charakterze inwestycyjnym, czyli przeznaczonym na budowę, zakup, modernizację lub odtworzenie środków trwałych i z wyjątkiem premii dla młodych rolników.
Kolejne zobowiązanie dotyczy już uzupełnienia kwalifikacji zawodowych i oczywiście dotyczy tylko tych beneficjentów, którzy nie posiadali tych kwalifikacji, wykształcenia lub kwalifikacji zawodowych na dzień składania wniosku o przyznanie pomocy. Proszę pamiętać, że jest to oczywiście również warunek związany z wypłatą drugiej raty pomocy. Oprócz tych podstawowych warunków, które wcześniej omówiłam, drugą ratę pomocy beneficjentowi wypłaca się, jeżeli on faktycznie prowadzi działalność rolniczą w gospodarstwie jako kierujący, co najmniej od dnia wypłaty pierwszej raty pomocy, podjął i realizuje działania, za które zostały przyznane mu punkty w przypadku kryteriów punktowanych, czyli jest to produkcja zwierzęca i systemy jakości. I w przypadku prowadzenia produkcji zwierzęcej na poziomie co najmniej pięćdziesiąt procent docelowej wielkości ekonomicznej gospodarstwa, najpóźniej musi to osiągnąć w roku docelowym. W przypadku uczestnictwa w systemach jakości najpóźniej w roku docelowym, przy czym dla rolnictwa ekologicznego musi to być co najmniej pięćdziesiąt procent powierzchni użytków rolnych tego gospodarstwa musi być objęte tym systemem. Dodatkowo beneficjent zobowiązany jest do prowadzenia rachunkowości rolniczej, prowadzenia oddzielnego systemu rachunkowości lub korzystania z odpowiedniego kodu rachunkowego dla wszystkich transakcji związanych z realizacją operacji, do skorzystania lub korzystania na stałe z doradztwa indywidualnego dla osób rozpoczynających po raz pierwszy prowadzenie gospodarstwa jako młody rolnik, przy czym, tak jak już wcześniej wspomniałam, to zobowiązanie nie dotyczyło wniosków, które były złożone w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, natomiast czy będzie obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, jeszcze nie wiemy. Dodatkowo beneficjent zobowiązany jest do utrzymania nabytych w ramach realizacji biznesplanu środków trwałych, przynajmniej do końca okresu związania z celem. Dodatkowo beneficjent jest zobowiązany do niezwłocznego informowania agencji o planowanych albo zaistniałych zdarzeniach, które mogłyby mieć wpływ na realizację operacji zgodnie z postanowieniami umowy. Jest zobowiązany do przechowywania całości dokumentacji związanej z realizacją operacji i tak samo jest zobowiązany do umożliwienia dokonywania audytów kontroli związanych z realizacją operacji, które jednocześnie mogą się odbywać albo u beneficjenta w jego siedzibie, albo w miejscu realizacji operacji. Wszystkie te zobowiązania związane są z okresem związania z celem, czyli pięć lat od wypłaty pierwszej raty pomocy. I już ostatni slajd związany z zobowiązaniami beneficjenta to zobowiązanie do udostępniania uprawnionym podmiotom informacji niezbędnych do, do monitorowania realizacji operacji, informowania i rozpowszechniania informacji o pomocy otrzymanej z, z programu strategicznego Wspólnej Polityki Rolnej, realizacji operacji zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa, niefinansowania z innych środków publicznych wydatków na inwestycje w środki trwałe oraz wartości niematerialne i prawne określone w biznesplanie i niepodejmowania działań faktycznych i prawnych skutkującym zaistnieniem przesłanek do zastosowania środków wymienionych w artykule pierwszym punkt pierwszy i drugi ustawy o przeciwdziałaniu wspieraniu agresji na Ukrainę. Zobowiązań jest dosyć sporo, tak jak Państwo widzieliście. Jest to chyba najdłuższy film, jaki do tej pory został nagrany w ramach programu Premia dla Młodych Rolników. Natomiast no, no warto się z tym zapoznać, żebyście Państwo wiedzieli, jakie macie zobowiązania i czy na pewno jesteście w stanie je dotrzymać, tak aby nie było trzeba zwracać pomocy. I to już nasze ostatnie spotkanie z programem Premia dla Młodych Rolników. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam Państwa do współpracy. W momencie, kiedy pojawią się kolejne pytania, zapraszam Państwa do kontaktu przez Facebooka lub telefon. Zapraszam także do subskrybowania mojego kanału na YouTubie. Tam umieszczam wszystkie filmy odnośnie kolejnych programów, które będą, będzie agencja uruchamiać. Także jeszcze raz dziękuję, zapraszam i do usłyszenia.